Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie na podcaście A&J. Ja nazywam się Pan J i jest ze mną klasycznie Pan A. Witam cię, Panie A.
Ja witam cię, panie Jay, witam jednak przede wszystkim wszystkich słuchaczy. Coś mi ptaszki doćwierkały, że kontynuujemy i kończymy <laughs> sagę Avoweda na naszym kanale. Chyba że będzie jeszcze kiedyś okazja się pośmiać, to jak najbardziej. Czy to prawda, czy to fałsz, panie Jay, jak to jest?
Czy muszę powiedzieć, że masz całkiem dobrych informatorów, Panie A, ponieważ faktycznie będziemy kontynuowali tą sagę, tą absolutną tragedię na kółkach albo nie wiem na czym. Czy to będzie koniec? Nie wiem, to zależy od Obsidiana, <laughs> szczerze mówiąc.
<laughs>
Ale tak jak ostatnio mówiliśmy i o treściach propagandowych otaczających grę i o samym starcie gry, dzisiaj chcemy się, drodzy Państwo, drodzy słuchacze, pośmiać, a jest z czego, ponieważ, uwaga, w jednym narożniku Avowed, Obsidian Entertainment 2025, w drugim narożniku The Elder Scrolls 4 Oblivion, Bethesda 2006. 19 lat różnicy.
Jakoś tak. Jakoś tak, jakoś tak.
<laughs> Kto wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku? No my wiemy, ale nie powiemy wam.
Czy to okej. Ustalmy jedną rzecz na samym początku. Porównywanie tych dwóch gier brzmi jak jakieś kompletne kuriozum.
<laughs> Zgadzam się.
Jak po prostu ktoś postradał zmysły.
To nie powinno mieć miejsca.
Tak, jakby ktoś postradał zmysły, oszalał, nie wiem, złego szczura do laboratorium wrzucili i powstała jakaś abominacja. To <laughs> brzmi abstrakcyjnie.
Tak.
Jednakże, mili państwo, leciutki spoiler. Rezultat tego pojedynku w klatce zamkniętych dżentelmenów Obliviona i Avoweda będzie jeszcze bardziej zaskakujący.
Tak, no oczywiście nie można było dać do klatki Skyrima, ponieważ jest zbyt zmodernizowany i zbyt nowoczesny, jak na Avoweda 2011, więc sami rozumiecie.
Tak.
<laughs> Nieuczciwe by to było oczywiście.
Nieuczciwe by to było.
Dobra, myślę, że nie ma co przedłużać. Będziemy reagowali na bieżąco na ten materiał, a jest na co reagować, także idziemy, panie Ej?
I jak najbardziej.
To go. Przeżyjmy to razem. Strzelanie do strzału w niebo. Oblivion 2006.
Zgadza się. Co się stanie? No, zakładam, że spadną.
Grawitacja działa, to dobrze.
Fizyka i grawitacja <laughs> działa. Czy drugi je...
Można tak nawet zabijać NPC-ów. <laughs>
Tak, ja nawet widziałem takie trickshoty w Oblivionie i Skyrimie, że ktoś rzucał, wiesz, w kosmos kompletnie, nie?
Ta. Ale dobra, teraz Avowed.
Uwaga. Tak.
19 lat technologii do przodu.
Dobra, nazwijmy, pamiętasz, jaki kolor miał w naszym intrze Avowed? Niebieski?
Nie.
Ej, niebieski będzie lepszy, bo niebieskie włosy, to jest, wiesz, to niebieski, dobra.
Dobra.
To zawodnik niebieski, co się dzieje ze strzałami? Gdzie one są?
<laughs> Dobre pytanie. <laughs> Zobacz na tego NPC-a.
<laughs>
Myślę, że temacik zamknięty, jeśli chodzi o rozbudowanie technologiczne fizyki.
Spokojnie, panie Jay, my nawet jeszcze jeszcze nawet nie liznęliśmy.
<laughs> Nic nie widzieliśmy.
Żeby była jasność, w internecie widnieje drugi materiał porównujący, tylko że do Skyrima, no ale tam była tak absurdalna deklasacja, że stwierdziliśmy, dobra, okej, o, to jest fajne.
Tak. Fizyka propów, nie wiem jak to nazwać, itemów powiedzmy takich.
No, takich przedmiotów luźno leżących sobie na świecie, nie?
Tak, przedmiot, dokładnie.
Gra 19 lat, a wow. <laughs> To jest genialne.
To jest taka pre-alpha po prostu ta gra. To jest...
Gdzie moje $70, panie Jay?
Dobre pytanie. Spytaj się Obsidianu. Znaczy to wygląda jak noclip, nie? Jak sobie, wiesz, odpalasz cheaty i wpisujesz w konsoli noclip, żeby się przenikać przez ten, to tak wygląda tu.
Tak.
Ale nie, przepraszam, lecą iskierki. AAA uzasadniony.
I to nie zawsze, zobacz, tutaj nie lecą chyba.
Tak.
19 lat, mili państwo, 19 lat. Obliviona możecie kupić w paczce śniadaniowej, w płatkach śniadaniowych, a out 300 zł polskich.
Oj tak. O, to będzie dobre. Strażnicy. Czy reagują strażnicy na to, jak ktoś nas bije? Oblivion?
Najlepsze jest to, że Oblivion to jest tak zmemowana gra, że pokazywanie jej w pozytywnym świetle jest śmieszne.
Reagują. No. To jest tak. Nie sądziłem, że to się kiedyś wydarzy.
Ja też. <laughs> Uwielbiam tych strażników z Obliviona. Avowed, niebieski narożnik.
Widzimy o co chodzi. Niebieski narożnik, jakby guard się chilluje tutaj, strażnik nie widzi problemu. Nie starczyło pieniędzy na oskryptowanie go, żeby jakoś wchodził w interakcję ze światem czy z graczem. Nie.
Nie, ponieważ cały ten świat i cała ta gra to jest wydmuszka. Tutaj nie ma treści, tutaj nie ma dopełnienia. To jest iluzja.
<laughs>
Świetne.
I ta niesłyszalna rozmowa, którą prowadzą ci strażnicy, to też jest...
Tak.
Okej. Okay. Mieliśmy małe cięcie, ale już jesteśmy z powrotem. Kontynuujemy przygodę, znaczy obserwowanie walki.
<laughs> Lazy, ej, on ma na imię Lazy, czyli leniwy. To by uzasadniało wiele.
To też jest dobre. Nie, ale to co mówiłeś, panie, ej, nie spodziewałem się, że kiedyś będzie jakieś porównanie czy mem, w który stawia Obliviona ze wszystkich gier możliwych w korzystnym świetle.
Oblivion. No. Była taka tendencja, w której Oblivion z absolutnie przeambitnej gry, jaką był, tak regularnie zjeżdżał w dół jako mem bardziej niż gra.
To jest...
A tutaj wykorzystanie tego mema, jakim jest Oblivion, żeby pokazać, że jest lepsze niż nowoczesna gra, no piękne.
Mhm. Tak. To jest największy twist fabularny w tym roku. Przynajmniej dla mnie.
Tak. Jak będziemy robili, panie Jay, Galę Ścierwa 2025, <laughs> odnosimy do zeszłorocznej edycji, to trzeba będzie coś wykombinować z tym.
Tak. Oblivion tak naprawdę był bardzo ambitny jak na swoje czasy, tylko został z biegiem, no właśnie czasu zmemowany ze względu na dialogi śmieszne takie.
Mhm. O! Piękny design postaci, o którym mówiłem.
Mhm. To jest człowiek?
Ciężko stwierdzić, słuchaj. O, i to jest ten napis, to warto zaznaczyć, że strażnicy w Avowed walczą tylko i wyłącznie, kiedy są oskryptowani, żeby to zrobić, co po raz kolejny absolutny brak imersji, iluzja świata, wydmuszka gry.
Tak. Czyli tak naprawdę tylko podczas jakichś questów.
Tak.
Na przykład. O, wracamy do fizyki podstawowych rzeczy.
O, i zwróćcie uwagę na ilość strzał.
Mhm.
I tutaj patrz.
3.
No i znikają strzały, nie?
Chyba, tak, mamy limit.
Tak, i znikają strzały.
Silnik nie uciągnie więcej, przykro mi bardzo.
Za duża moc procesora.
Tak.
O, to jest mój osobiście faworyt.
To jest super, to jest super.
Tak, to jest mój faworyt.
Uwzględnienie twardości materiału w Oblivionie.
I patrzcie na odległość. Patrzcie na to.
<laughs> Jeszcze zniknęła po chamsku na koniec, ty. Okej. Słuchaj, może ktoś to wytłumaczy jakimś lorem, że to jest zaawansowany rodzaj strzały, że to tak ma być.
Tak, oczywiście, to jest po prostu magia, wiesz, jakby to jest piasek tak naprawdę, nie beton tutaj też, także to wszystko ma sens.
Tak. To jest, tak. To jest elficka magia.
Tak.
Strzały się odbijają pięknie w Oblivionie.
Pamiętasz, jak w Skyrimie byli ci elfi, jak oni się nazywali? Była taka cała
Rasa?
rasa i też grupa Telmerscy? Czy źle mówię?
Tak, coś było. A co z nimi?
No tak mi się skojarzyło.
A, okej. <laughs> Myślałem, że jakieś tam zajdę, ale tak się skojarzyło. No dobra.
Nie.
No przynajmniej okej. Dobra.
O!
Coraz lepiej.
Tak.
Kradzenie itemów. Oblivion 2006.
A przypominam, że w Skyrimie i nie wiem, czy w Oblivionie szczerze, można było, pamiętasz, nałożyć wiadro na łeb i okraść?
Tak, oczywiście.
I wtedy można było tańczyć ukraść.
Bardzo, bardzo znany exploit.
Tak.
Kupiec w rzecznej puszczy, biedny.
<laughs> Tak.
<laughs>
W ogóle kupiec Rzecznej Puszczy mówił, że gdyby mógł, to by sprzedał swoją siostrę.
Tak, tak było.
<laughs> Ciekawostka.
<laughs> Tak było. Boże, piękny czas, przypomniałeś mi nostalgię.
Prawdziwy człowiek biznesu.
Ale skupmy się na naszym pojedynku, panie, bo tutaj mamy potężną rozmowę w Oblivionie z tym śmiesznym zoomem podczas dialogu, który jest po prostu genialny.
Dobra. Dobra. Tak.
<laughs> Pay with your blood! Nie, no ja nie mogę.
No.
To jest zbyt zdenerwowane.
Patrzcie na to.
About.
Narożnik niebieski dla niebieskowłosej publiczności. Kradniesz. Środek dnia.
Mhm.
Strażnicy chillują się. Nie widzą tego.
Tak, tam ta osoba była strażnikiem, żeby była jasność. To nie był zwykły NPC, tylko to był guard.
Tak.
<laughs> Nie no, przepraszam, stop right there, criminal scum. Ja nie mogę.
Jedno z najbardziej zmemowanych powiedzeń growych ever chyba.
Tak. Znaczy moim zdaniem patrzę na to porównanie i dla mnie Rockstar może się uczyć tworzenia żyjących światów od właśnie Obsidianu.
Pozdrawiamy TV Gry z pocałunkiem serdecznym.
Pozdrawiamy tak, TV gry przy okazji Star Wars Outlaws. Nie no, świat żyje, jest interakcja, jakby wszystko się zgadza.
<laughs> Zobacz, przecież to jest taka iluzja świata, no.
O Boże. To nie wiem, o co chodzi z tym dźwiękiem, chyba Oblivion się wywalił.
<laughs>
Swoją drogą.
Tak, coś się wydarzyło.
Wiadomo, no oczywiście, że jest drewno, no mówimy o dwa.
Aha, to był chyba bug, że on wchodził do drzwi cały czas, ten strażnik.
Tak, możliwe. Czy to jest plecak należący do tej postaci?
A w ogóle, czy ta postać nie przypomina ci tej z Concorda? 1 do 1?
To może być. Ale zobacz, jaki tutaj ewolucja zareagowała.
Tak, powiedziała, o, okradasz mnie, ale fajnie. <laughs> Świetnie. O, to jest najlepsze. Lockpicking, patrzcie na to. Patrzcie na Avowed, jaki lockpicking jest.
To jest na razie Oblivion.
Tak, to jest Oblivion poziom łatwy.
Otwieranie zamków. Mhm. Bardzo podobnie jak w Skyrimie. I teraz <laughs> chyba
Pa, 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 pa.
przytrzymuję, szef.
<laughs>
I robi się magiczny kokos. Znaczy głębokie mechaniki RPGowe, stary. Ja widzę kunszt. Ja widzę kunszt twórców tej gry.
Panie 19 lat technologii. <laughs>
Kojarzy mi się ten mem Hold F to pay respects z Call of Duty. Z tego się właśnie wzięło F.
Tak? To z tego?
Tak.
Widziałem nawet.
Tak.
Kradzież, to jest kradzież, jakby żeby była jasność.
Tak. Kradzież kieszonkowa, która <laughs> nie istnieje w Avowed.
Tak, patrzcie. Zobaczcie. No i ja, w sensie, jakby, wiecie, to nie jest jedna mechanika, to nie są dwie mechaniki, to nie jest na siłę przyczepianie się.
Nie istnieje taka mechanika.
Ta gra jest okrojona z absolutnie wszystkiego, co jest jakoś drugoplanowe. Ta gra ma po prostu dosłownie najlepsze powiedzenie, to jest wydmuszka, jakaś bezduszna wydmuszka.
Mhm.
Jak może nie być...
Spokojnie, panie, broni się fabułą.
Nie, nie broni się fabułą. Ani dialogami, ani towarzyszami.
Możesz podziwiać piękne, piękne cztery litery postaci w Avowed z takiej perspektywy.
Okej, no. Powiedziałbym coś, ale nie powiem.
<laughs> Nie przekonałem cię, słyszę.
Nie.
Okej. Nie, ale autentycznie to nie to, że ta mechanika jest spłaszczona jak w przypadku otwierania zamków. Ona nie istnieje w Avowed.
Tak, dosłownie nie ma.
Kradzież kieszonkowa fizycznie nie istnieje. Jakby wymień mi bardziej otwieranie zamków i właśnie kradzież kieszonkowa to są najbardziej stereotypowe mechaniki dla rzezimieszków i thiefów w grach RPG ever od początku świata.
Tak. Ty, a... O, to posłuchajmy, tu cicho bądźmy.
To są tak zwane ambient rozmowy. <laughs>
<laughs> Jak ci mija dzień, czarnoskóra pani? Bardzo dobrze.
Ona jest łuskoskóra, wypraszam sobie.
A, dobra, sorry. Oj, cicho.
Znaczy no po prostu nie jest po raz kolejny iluzja żyjących NPC-ów w tym świecie, którzy gestykulują, nie wypowiadając żadnych słów.
No.
No.
Ale wiesz, co jest dobre? Jak widzisz tego Avoweda, jakiś taki losowy screen, to po prostu widzisz, że ta gra jest, jakby to widać na pierwszy rzut oka, jak jesteś wytrenowany i masz doświadczenie.
Mhm.
Na pierwszy rzut oka widzisz, że ta gra to jest pozer, ona udaje, że istnieje. To wszystko...
Znaczy dla mnie to jest early access, dla mnie to jest early alpha, mówiłem ci.
Tak, autentycznie tak. To jest...
To jest jakieś wczesne, nawet nie beta, wczesne stadium. Bardzo wczesne.
Tak, to jest ten etap, w którym ogłaszasz ludziom, że nasza gra jest grywalna i możesz ją skończyć, ale tak naprawdę dopiero zaczynasz implementować mechaniki różne.
Mhm. Albo je doszlifowywać.
Tak. W sensie, jak można dać tej grze pozytywną recenzję?
O, czy to jest ten transpłciowy <laughs> z nogą zbugowaną?
<laughs>
A, to jest mały, mały,
Ta.
mały pikuś kompletnie.
Przynajmniej deweloper, czy tam CEO nas oficjalnie poinformował, że musimy oczekiwać bugów. Jakby przynajmniej byli uczciwi.
Mhm. Znaczy widzisz przynajmniej tą kreatywność, nie? Widzisz tutaj ten trade-off, nie?
Tak. Tak, <laughs> widać, że bugi kosztem kreatywności, widać to. Tak, to jest to, że jeżeli dzieją się jakieś dialogi, to są skryptowane.
Czyli dokładnie to samo, co w przypadku interakcji ze strażnikami. Tylko jeżeli są jakieś questy, to dzieje się cokolwiek, co stwarza iluzję świata.
Mhm.
Rozmowy w tle, angażowanie się NPC-ów i tak dalej.
Ja przypomnę tylko jedną rzecz, że jeżeli wy teraz patrzycie i mówicie, to jest niemożliwe, istnieje dokładnie taki sam film na tym samym kanale, który porównuje do Skyrima, a tam to już po prostu jest, no...
I jest dużo gorzej. Tam jest rzeźnia.
O, kolejna rzecz, arcyważna rzecz, arcyważna.
Mhm.
Uderzanie NPC-ów po prostu. Patrzcie na to. No.
Nie, to jest 10 na 10. To jest $70. To jest to.
Jakby kto gra w tą grę i się cieszy i mówi, że to jest dobra gra? Kto?
Nie wiem. Nie, to jest, wiesz co, nawet nie chcę mi się śmiać z tego, to jest smutne.
No, to jest...
O, to będzie dobre z tą babką. Ojejku. To jest jakaś pewnie postać ważna dla questu, może dla fabuły. Kompletny no-clip.
Tak.
Zero interakcji.
Czyli wiesz, przez to tak naprawdę całe ryzyko, że możesz na przykład zabić kogoś ważnego, nie istnieje, bo nie masz opcji zabicia.
Nie istnieje. Nie. Nie możesz zniszczyć tej gry, na przykład, że zabijesz quest givera.
Czyli całe to, wiesz... Tak, czyli przez to nie ma też inteligentnych obejść, co by było gdyby, ponieważ nie będzie nigdy gdyby.
Mhm. No nie. Strażnicy dostają kulki w łeb.
No nie, no zobacz na to, no. Ech. <laughs>
<laughs> Nie, ten zombie jest genialny w Oblivionie.
Tak, to jest...
To jest taki mem.
No.
Ale wiesz, teraz się śmiejemy, ale naprawdę gierka jak na swoje czasy była naprawdę ambitna. Ona miała tyle nowości.
Była ambitna, tak.
Nie zestarzała się dobrze, jest drewniana, teraz się śmiejemy, ale no...
Słuchaj.
Oblivion był...
Jakby obiektywnie jest lepsza niż Avowed.
No obiektywnie tak.
Nie, no to w sensie, jak ja bym zagrał w taką grę, to ja bym zgłaszał report na buga.
Kurde.
Panowie, znalazłem buga, nie można uderzyć NPC-ów. W sensie to nie jest do zaakceptowania za tą cenę.
Oni mówią, to nie jest bug, to jest feature.
Tak, to jest feature.
Wchodzenie do budynków. W Oblivionie możesz, podobnie jak w Skyrimie, możesz wejść do większości budynków. Nie tylko sklepów, ale też domów NPC-ów.
Ale to patrzcie w kontekście tego wszystkim, co mówimy, że nie ma absolutnie po prostu fundamentalnych, kluczowych mechanik, ale jest transkrasnolud.
Mhm.
Jakby ja chcę zaznaczyć, ja właśnie dokładnie to chcę powiedzieć, ja chcę zaznaczyć, co ci twórcy chcieli zrobić.
Znaczy, no widzisz, gdzie są priorytety.
Czy oni chcieli zrobić dobrą grę, czy chcieli zrobić produkt, który ma nam wpychać w gardło pewną propagandę i mówić, co jest dobre i co jest niedobre. Jeżeli nie można wchodzić do drzwi, okradać, atakować NPC-ów, pickpocket, czyli tego skradania, kradzieży ze skradania się i miliarda innych mechanik, które są jeszcze w internecie, latają kompilacje, ale są transpostaci i jakieś najdziwniejsze no diversity, czy różnorodność.
Kradzieży kieszonkowej. Mhm.
Odpowiedzmy sobie pytanie, gdzie jest priorytet?
Myślę, że to każdy sobie sam odpowie. Jedyne co lepiej...
To jest walka, tak?
Tak, to jest walka. Jedyne co lepiej wygląda w Avowed, to jest właśnie walka moim zdaniem. Wygląda tak samo drewnianie, no ale graficznie...
No.
No, ocencie sami.
Tak, ale zgadzam się, żeby być w 100% rzetelnym. Walka wygląda lepiej w Avowed. Potwierdzam to. Wygląda, bo to...
Wow, w końcu 19 lat.
Ale wiesz, wygląda. To, czy jest lepsza gameplayowo, czy gdybym, wiesz, miał zrobić 10 buildów w tej grze i w tej grze, to jaki byłby werdykt, tego nie wiem, ale na pierwszy rzut oka wygląda lepiej.
Nie mam pojęcia. Mhm.
No dobrze, no fajnie, Ewa, wykorzystałeś swój czas, zrobiłeś coś lepiej niż Oblivion. Gratuluję.
Tak. W ogóle dam ciekawostkę.
Czy ten punkt walki pokieruje całą grę? No wątpię.
Jeżeli w Avowed zaczniecie grę jako kobieta, to nie otrzymujecie obrażeń, bo kobiet nie można bić.
To był żart, rozumiem.
Tak, to był żart.
Okej.
Widzę, że się zaśmiałeś mocno.
Całkiem dobry.
A, okej, dobra, czyli jednak dobry. <laughs>
Tak to wygląda, drodzy Państwo.
Damy jeszcze dla osób, które dalej na pociągu śmiania się z tej gry są z nami, jeszcze link do tego materiału Avowed vs Skyrim, co zresztą widać teraz jeszcze na ekranie, bo to jest jeszcze większe zaoranie.
Mhm.
Tutaj, tam jest po prostu...
Ale to będzie rzeźnia, to będzie rzeźnia.
Ta, to jest rzeźnia, to jest po prostu rzeźnia. No.
Nie wiem, czy coś tu trzeba dopowiadać, nie wiem, czy każdy sobie wyciągnie wszystkie swoje wnioski.
Nie.
$70 2025 Obsidian Entertainment.
Tak.
Tyle.
Bardzo mam nadzieję, że osoby, które wydały 300 zł się cieszą ze swojej decyzji.
Tak. <laughs> Znaczy, no wiesz, ja nie będę po raz kolejny mówił, komu w co ma grać i tak dalej, no bo każdy gra w co chce, ale
A ja nigdy... Nie no, jasne.
naprawdę, tak jak powiedziałeś w poprzednim materiale, jeżeli ktoś bawi się dobrze w tej grze, proszę, oświećcie nas, co jest takiego dobrego, ta jedna rzecz, która wyróżnia Avowed na tle innych.
Mhm.
No.
Podtrzymuję tą opinię, no. Jeżeli ktoś naprawdę dobrze w grze bawi, good for you, naprawdę, zupełnie poważnie, nie mamy z tym żadnego problemu, tylko naprawdę podzielcie się informacją, co sprawia, że się dobrze bawicie, bo ja po prostu nie widzę żadnego elementu, który byłby wystarczająco dobry, żebym ja potraktował tę grę poważnie i się dobrze bawił.
Tak. Tak, to jest zbiór rzeczy, które są w najlepszym przypadku ok, a w najgorszym przypadku źle albo średnie.
Albo nie istnieją.
Albo nie istnieją. Kurczę, no naprawdę, ten pickpocket to jest...
No.
Nie ma co. Tyle na ten moment, jeśli chodzi o Avowed. Tak jak powiedziałem, nie wiadomo, <laughs> czy to jest koniec całej sagi, bo coś jeszcze z Obsidianem może być, może jakieś DLC tutaj fajnie wejdzie za na przykład te $40 żywo wyjęte z fabuły.
<laughs>
Fajne, fajne sprawy. Zobaczymy, co czas przyniesie.
W DLC dodadzą innowacyjną dla RPG-ów mechanikę skradania się.
<laughs> Tak. I co?
<laughs> Tyle.
Będziemy się żegnać, nie?
Tyle. Trzymajcie się.
Do usłyszenia do następnego.